Cześć, cześć wszystkim, z tej strony Czarna Pantera i witam Was w filmie, w którym się obkupię, ponieważ wydam dziesięć tysięcy Star Coinsów. Na początku pomysł na ten film był totalnie inny, ponieważ miał być to na początku film tylko z napisami i muzyką, ale ostatecznie uznałam, że jest to trochę za nudne, więc będę tutaj gadać. Jak można zauważyć, są to również nagrania z dwóch różnych kont, a dokładniej z Angeliki i z mojego takiego pobocznego konta, z którego zbieram kody i z tych kodów później kupuję konie. Ale tamtego drugiego konta nie ma dużo, w zasadzie więcej kupuję na Angelice. A teraz Wam to tak powiedzmy trochę bardziej rozjaśniam, ponieważ wcześniejszych nagrań nie nagrywałam z głosem, bo tak jak mówię, nie taki był pomysł na film, a dopiero późniejsze są z głosem. I dopiero tutaj zaczynają się filmy z głosem. Gdyby ktoś kiedykolwiek się zastanawiał, czemu ja te kawałki z kupowania rzeczy nagrywam w różnym czasie, a to dlatego, że ja muszę myśleć nad tym, co ja kupuję. To muszę być przemyślane decyzje. A ja się tym razem wybieram do centrum handlowego kupić jakieś owijki ochraniacze. W sensie upatrzyłam już sobie, powiedzmy. Tylko ja nie wiem, ile one kosztują. A uznam sobie, że mój budżet to osiemdziesiąt siedem Star Coins. No chyba was coś boli. Ile można brać za owijki? To jest chyba troszeczkę przesada, co? Ale są, no, no ładne są jednak. Śliczne. I tak wszyscy wiemy, że kiedyś i tak wydam te Star Coinsy, więc tak biorę te owijki. Zacznijmy od tego, że nie byłoby tej części filmu, gdybym ich nie kupiła. Wyglądają chyba w miarę okej, nie? Ale czy były warte osiemdziesięciu Star Coins? Nie. Dobrze, witam, przyjechałam po kucyka, tylko nie wiem, czy ja chcę gotlandzkiego, czy ja chcę tego kucyka kotleta. Dobra, biorę kucyka gotlandzkiego, dokładnie tego, bo mi się mega podoba. Okej, a więc y, wybrałam takie imię i w sumie mi się podoba. Wydaje mi się, że jest urocze i do niego pasuje. Powiem tak. Ja sobie siedzę i myślę i uznałam, że to nie ma sensu tak oszczędzanie tych Star Coinsów i tak myślenie nad tym, co ja chcę kupić. To jest bez sensu. Ja tak będę myśleć przez najbliższe pięć lat i później mi to już nie będzie sprawiać przyjemności, dlatego nie mówię, bo nie chcę totalnie na zero wyjść.
Ale na pewno nie chcę się aż tak mocno ograniczać. Yy, więc jedziemy i sobie dzisiaj parę koni kupimy. No bo to jest bez sensu. Ja chcę grać bardzo długo to, w tą grę, ale ja nie wiem, jak będzie moje życie za pięć lat wyglądać i na przykład będę żałować, że nie skorzystałam z tego, że mam tyle Star Coinsów. Yy, no i jak widzicie, wiadomo już po co przyjechałam. Dobre koniki. Mm-hmm. I albo biorę tego, albo biorę tego z Valedale, muszę się zastanowić. Poważna decyzja, pamiętajcie, nadal to są poważne decyzje. Ta poważna decyzja, jadę po tego z Valedale. No i jak mi się nie spodoba, no to cóż, mam problem. Chyba jednak ty mi się bardziej podobasz. Mm, to chyba ja go wezmę. Dobrze, dzień dobry, witam cię w mojej rodzinie. Imię, które dla niego wybrałam, to ciasto z piaskiem, więc teraz będę je szukać. Ono jest niby takie proste, ale według mnie jest też trochę urocze. Witam konia. Dobry koniu w mojej nowej rodzince. Jadę po kolejne konie. Przyjechałam po kolejnego dzieciaka. Yy, I w moje oko wpadł ten koń. W sensie ja lubię bardzo maści drakenów. Wszystkie według mnie są prześliczne, ale dzisiaj zobaczyłam, jak ktoś właśnie na nim był i mówię, no nie, no muszę go mieć. Ta maść po prostu tak się zakocha. Ona jest taka zwykła, ale się zakochałam w niej. Prześlicznie wygląda. No więc e, kupujemy i nawet już mam imię, a dokładniej Szarlotka. E, tak więc Szarlotko, witam u mnie. No i gratulujemy oczywiście nowego konia, powodzenia, tak, tak, dzięki, dzięki. Przyda się. Mm, dobrze, to jedziemy. Y, chyba na dzisiaj kupię ostatniego, bo S S O ma chyba dodać nowe konie w momencie, w którym ja to nagrywam i wolałabym sobie zostawić troszeczkę Star Coinsów na nie. Mm, I ostatniego zdecydowałam się na kuca gotlandzkiego. I ta, tylko teraz, czy ja wolę Karusa, czy ja wolę tego obok Karusa? Zastanawiam się między tym, a tym, to jest taki w pełni Karus? Chyba ta. Ale on ma takie urocze oczy. A. Wiecie co? Ten mi mega przypomina tego dzikiego konia jorwickiego, a ja go chciałam mega mieć. Yy, więc chyba zdecyduję się na tą maść. Jaki ja do niej sprzęt będę dobierać? No dobra, myślę, że będzie... Brakuje mi u tego odmianek na nogach. No kurczę, jakby chociaż jedną skarpetkę miał. Byłbyś mój. Dobra, biorę tego, jest przeuroczy. Okej, wybrałam imię i imię, które wybrałam, to to takie. I tłumacząc, to jest mała obietnica, malutka obietnica, coś takiego. Wydaje mi się, że całkiem uroczo pasuje, więc tak, kup konia, witam.
No i powodzenia po raz kolejny z nowym koniem. E, przyjechałam jednak jeszcze do galerii, bo ja chcę włoski. Ja mam chyba tylko cztery włosy. Jak to w ogóle pięknie brzmi, cztery włosy. E, ale no, chciałam trochę ich więcej. Zawsze bym chciała. Dużo więcej bym chciała. No dobrze, tu są chyba najła-, w sensie najbardziej je lubię. Ale makijaż jeszcze mi pokażcie. Nie. Chociaż ten jest ładny, ale... Jak widać moja postać i makijaż. Okej, już wiem, że te mi się podobają. Te też. Rude, śliczne są. Um, te również mi się podobają. <laughs> No, za te bym nie kupiła raczej. Yy, chyba wezmę te i te. Okej, czyli biorę te. Wyślij do schowka. I te. Okej, kupione. Szybkie zakupy. Ten sklep jest the best. I super drogie rzeczy tu są. Ale ja coś chcę kupić, serio. O, ten koń, dobry. Smacznego jedzenia podłogi. Kupiona. Tak więc y, myślę, że to jest już ostatnia część tego odcinka. Mm, nie jestem pewna, czy będzie to pełne dziesięć tysięcy, dowiem się dopiero podczas montażu. Aczkolwiek chcę jechać kupić kotleta. Mm, miałam kupić innego konia, które S S O dodało. Nie pamiętam, jak te konie się nazywają, nawet ich na żywo nie widziałam, ale jakoś mi się nie podobają. Za chwilę wam pokażę dokładnie, o które konie chodzi. Yy, chodzi dokładnie o te konie. I na początku mi się tak podobały na tych spoilerach i w ogóle, ale... Nie, teraz mi się jakoś tak... Nie, nie podobają mi się. Yy, Okej, ja chcę tego kotleta. Uroczy jest, podoba mi się. Śliczniutki. Yy, dobrze, kup konia. Tak więc takie imię. Przez chwilę myślałam, że dałam takie imię już jakiemuś... Co? Nie chciałam takiego. Chciałam to. O, proszę. Yy, I to imię oznacza, jeśli dobrze tłumaczę, to płomień nadziei. Mam głupie wrażenie, że ja go już kupowałam. Nie wiem czemu. Błagam, żeby tak nie było. Zaniki pamięci w ogóle wiecie. Yy, jeśli się nie mylę, to to są wszystkie kluski parówki, które kupiłam na tym filmie. Ym, no, jest tego. W zasadzie to są wszystkie gniadosze, izabelki i tak dalej. Takie bardziej, powiedzmy, brązowe. Yy, tu są wszystkie błany. Ojoj, a ja za każdym razem tak myślę, jak ja mam mało błanych i później widzę to i takie mam troszeczkę co jest. Yy, I tu są dwie krówki. Mhm.
Myślałam, że trochę bardziej kombinowałam z maściami. Dobrze, tak więc ja już dziękuję za oglądanie. Napiszcie, jeśli chcielibyście kiedyś jeszcze jeden taki film. No i do zobaczenia w kolejnych. Cześć! Dobrze, i to jest chyba... A. Co są? Zawsze, gdy włączam nagrywanie, mam co... Działa! Nieważne.